Taką monsterkę możesz powie obciąć i pozyskać wtedy nową roślinę. Czas takiego ukorzenienia na pędzie to około 2 miesiące. Sprawdź po 2 miesiącach, jak ładnie przekształciły się korzenie powietrzne w korzenie typowe do wzrostu w glebie. W uprawie monstery, oczywiście tej zielonej albo tej variegata, możesz skorzystać z jej umiejętności rozmnażania się przez odkłady pionowe, czyli wykorzystując te korzenie powietrzne. Wkładasz je do doniczki, którą umieszczasz na łodydze rośliny. Musisz odczekać z 2-3 miesiące. Te korzenie powietrzne przekształcą się w korzenie typowe do wzrostu w glebie. Kiedy upewniłeś się, że w tej małej doniczce korzenie powietrzne już dobrze się zagnieździły, możesz roślinę obciąć od reszty. Sprawdź w małej doniczce, co się wydarzyło. Oto system korzeniowy, który powstał w przeciągu 2-3 miesięcy. Marzec, kwiecień i maj to najlepsza pora na przesadzanie roślin. Bigos będzie najlepszy do sadzenia monster. A właśnie takie tajki half moony mamy w promocji do soboty. Smaczny bigos do monster to dobre podłoże uniwersalne, na przykład z Kronena. Do tego dodajecie po 15% keramzyt drobny, perlit, chipsy kokosowe, kora sosnowa lub piniowa. I słuchajcie, co najlepsze, wermikulit. Wermikulit, który ma właściwości odkażające.